Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Czołgi KW na Krymie, ofensywa lutowa w błocie krymskim. Materiał 27 lutego 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Dokładnie 83 lata temu, 27 lutego 1942 roku, rozpoczęła się operacja ofensywna wojsk frontu krymskiego, mająca na celu zniszczenie wojsk wroga na terytorium Półwyspu Krymskiego, w której miały wziąć udział ciężkie czołgi KW-1. Głównym wrogiem rosyjskich wojsk, właściwie Sowieckiego Sojuza, w tych bitwach było nieprzejezdne błoto, które nie pozwalało nam wykorzystać naszej przewagi w ludziach i sprzęcie, czyli siły wyższe, jak się to mówi. Czołg KW-1 wyprodukowany przez CHKZ zimą 1941-42 na Krymie. Po powyższym zdjęciu, aby zwrócić uwagę, najprawdopodobniej widzimy czołg KW-1 ugrzęźnięty w błocie, należący do 229 Samodzielnego Batalionu Czołgów Ciężkich 27 lutego 1942 roku. Dwa czołgi KW-1 z tego batalionu przedarły się w głąb pozycji niemieckich w rejonie Koi Asan i zniknęły bez śladu wraz ze swoimi załogami. W styczniu 1942 roku do Noworosyjska przybyły z obwodu kwatery głównej naczelnego dowództwa nowo utworzone 39 i 40 Brygady Pancerne, w których skład wchodziło po 45 czołgów, w tym 10 czołgów KW, a także 229 Samodzielny Batalion Czołgów Ciężkich, 16 czołgami KW, aby wziąć udział w operacji ofensywnej frontu krymskiego. Pod koniec stycznia, na początku lutego 1942 roku jednostki te przetransportowano z Noworosyjska do Kamysz-Burun, jednak straty w czołgach KW z przyczyn technicznych zaczęły się już przed przeprawą. Jeden z ciężkich czołgów 39. Brygady Pancernej pozostał w Noworosyjsku z powodu awarii skrzyni biegów. Jednakże Ofensywną ciągle odkładano, gdyż drogi i cały okoliczny teren były całkowicie nieprzejezdne dla sprzętu z powodu nieprzejednanego błota. Dopiero pod koniec lutego 1942 roku drogi nieco wyschły i już w nocy 26 lutego oddziały pancerne frontu krymskiego zaczęły przemieszczać się na pozycje wyczekujące. Mapa obszaru walk. Główny cios nadchodzącej operacji zadała 51. Armia dowodzona przez generała porucznika Lwowa. Wspomniane wyżej jednostki pancerne wyposażone w czołgi KW podporządkowane były dywizjom piechoty tej armii. Załogi czołgów dotarły na swoje początkowe pozycje do ataku w nocy 27 lutego w deszczu, który ponownie uczynił drogi nieprzejezdnymi. Jednak ofensywy nie odwołano. 39. Brygada Pancerna, która 26 lutego miała na wyposażeniu 42 czołgi, w tym 8 czołgów KW, miała zaatakować wieś Tulumuczak. Jednakże z powodu ciężkiego gruntu i usterek technicznych tylko 3 KW osiągnęły swoje początkowe pozycje do ataku w momencie rozpoczęcia ataku, z czego dwa wyruszyły do ataku. W tym kierunku już pierwszego dnia ofensywy rosyjskie oddziały odniosły sukces dzięki zaskoczeniu. Udało im się zdobyć Tulumczak i zdobyć w nim i jego okolicach bogate trofea porzucone przez uciekających Rumunów. Później w regionie wysokości 28,2 800 metrów na północny wschód od Korpeczu czołg KW z numerem bocznym 13 podporucznika Kuzina utknął w błocie i został trafiony przez artylerię wroga, której jego załoga broniła aż do ewakuacji czołgu w połowie marca. Czołg KW-1 wyprodukowany przez CHKZ zima 1941 i 42 Krym. Pierwszego dnia ofensywy czołgi 40. Brygady Pancernej musiały ruszyć na Korpecz. Niestety nie ma informacji o dostępności sprawnych czołgów na początku ofensywy, ale wiadomo, że wszystkie jednostki pancerne 51. Armii miały 26 lutego na wyposażeniu 29 czołgów KW. Okazuje się więc, że 5 czołgów KW z 40. Brygady Pancernej i 229. Brygady Pancernej było niesprawnych na początku ofensywy. Jednakże 40. Brygada Pancerna nie zaatakowała pozycji wroga we wsi Korpecz pozostałymi sprawnymi czołgami, gdyż czołgi brygady straciły kurs z powodu mgły i wjechały w strefę 39. Brygady Pancernej w pobliżu Tulmuczaka. W walkach następnych dni ofensywy nie udało się zdobyć tej wioski. 40. Brygada Pancerna straciła dwa czołgi KW, które zostały zniszczone w walkach o tę wioskę. Później, jak się wydaje, wieś tę ewakuowano. 229. Samodzielny Batalion Czołgów miał zaatakować wioskę Koi Asan. Niestety Niemcy bronili się tutaj i zdobycie tej wioski okazało się niemożliwe. Batalion stracił 4 czołgi KW, które zostały zniszczone, a dwa kolejne czołgi KW przebiły się głęboko w niemiecką obronę. Cała załoga dowódcy kompanii, starszego porucznika Iwanowa i dowódcy plutonu porucznika Piczugina zginęła. Czołg KW-1 wyprodukowany przez CHKZ zima 1941-42 Krym. Pewnego razu, przeglądając listę poległych żołnierzy 229. Samodzielnego Batalionu Czołgów, zauważyłem ciekawy szczegół. Okazuje się, że czterech braci Grigori, Aleksiej, Wasyli i Iwan Koczew walczyło w drużynie porucznika Piczugina i zginęło. Ponadto w 229 OTB chyba batalionie znajdowała się także druga grupa czołgu KW, w której służyło czterech braci: Wiktor, Paweł, Nikołaj i Wasilij Szewcow. Jeden ze zniszczonych czołgów 229 Batalionu Pancernego dowodzonego przez porucznika Timofiejewa został później zablokowany przez Niemców, którzy kilkakrotnie próbowali go zniszczyć, jednak załodze udało się odeprzeć wszystkie ataki wroga. Dopiero po 17 dniach w nocy z 14 na 15 marca udało się ją odblokować, gdyż w nocnym ataku oddziały 302 Dywizji Strzelców Górskich zdobyły wysokość 69,4.
3 marca 1942 roku nieudana ofensywa wojsk frontu krymskiego została załamana. Główny powód tej porażki jest od dawna znany nie tylko z dokumentów sprawozdawczych, ale z pamiętników Konstantina Siemionowa, cudzysłów Inne dni, który w 1 marca 1942 roku odwiedził przedmieścia wsi Tulumuczak. Cudzysłów, przejechaliśmy przez linię kolejową, minęliśmy linię naszych ogrodzeń z drutu kolczastego, linię frontu, gdzie rozpoczęła się ofensywa i otworzył się przed nami obraz wszystkiego, co wydarzyło się tutaj w ciągu ostatnich 2 dni. Brudna, wąska droga wiła się między polami, które nie różniły się od niej wyglądem. To samo błoto, tylko niepodeptane. Na drodze, na objazdach, wąwozach i jarach wszędzie widać było utknięte samochody. Ryczały i szlochały, silniki były wyczerpane, ale żadne ludzkie lub nieludzkie wysiłki, żadne przekleństwa nie mogły ich ruszyć z miejsca. Pod dzikim deszczem, lejącym bez przerwy trzeci dzień, słone gleby zostały potwornie niezmyte. Wszystko wokół dosłownie unosiło się w błocie. Nawet traktory, którymi się poruszały i nie stały, czołgały się z prędkością pół kilometra na godzinę, a w sposobie, w jaki się poruszały, była chyba jeszcze większa beznadziejność niż w widowisku stojących pojazdów. Według dokumentów sprawozdawczych 39. Brygady Pancernej czołgi T-34 spisały się dobrze w tych bitwach. Cudzysłów, były mistrzami pola bitwy. Z dokumentów frontowych wiadomo, że podczas tej operacji z oczywistych przyczyn w czołgach KW doszło do poważnych awarii silników i przekładni, których naprawą i wymianą osobiście nadzorował później Lew Zacharowicz Mechlis, ale to już inna historia. I to wszystko. Korekty i uzupełnienia są mile widziane. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz i tak dalej, to już jest dotyczące, jeżeli ktoś ma. Oryginalny został opublikowany i tak dalej. Lista źródeł, 1 strona internetowa czołgi ciężkie KW i tak dalej, 2 dokumenty dowództwa 51. Armii 39. Brygady Pancernej, 3 Kołomiec MV radziecki czołg ciężki KW-1, wydawnictwo 4 Siemion KM różne wojny, fikcja, 4 a aukcja na eBay, etc., etc. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zobaczenia.